Zepsuł Ci się aparat fotograficzny? Masz dosyć drogich i nierzetelnych serwisów? Zapraszamy do Studia 5S, gdzie oferujemy profesjonalną naprawę oraz miłą obsługę. Warszawa Erazma Ciołka 35, lokal 62, pierwsze piętro. Telefon 511 75 75 59. 511 75 75 59.
Witam, Studio5s Serwis Fotograficzny z tej strony. Dzisiaj zajmę się naprawą Olympusa VR-340. Aparat ma uszkodzone gniazdo USB. Do środka jest wciśnięte. Wymienię to gniazdo na nowe. Tak wygląda wciśnięte gniazdo portu USB. Tutaj widzimy, jak ono wyszło z drugiej strony. Zaraz się postaram je wymienić i nowe wlutować. Wyciąłem już to stare gniazdo USB z aparatu. Proszę zobaczyć. Już go tutaj nie ma. Tu było. Mam nowe gniazdo USB. Tutaj. Może się uda zarejestrować na kamerze. O, jest. Które tutaj w to miejsce wlutuję wraz z przylutowaniem wszystkich punktów lutowniczych. Wymieniłem gniazdo USB już. Jest wlutowane całe nowe. Dla mojego serwisu jest to nie problem wlutować takie gniazdo. Wiele serwisów poddaje się, mam takie gniazda nowe, wlutowywuję je. Zaraz złożę z powrotem aparat i podłączę resztę podzespołów i wykonam test. Podłączony już mamy kabel. Włączam do ładowarki. Aparat już ładuje baterię. Zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam, Studio5s, serwis aparatów fotograficznych.